Witam wszystkich na kanale. Właśnie przyjechałem na działkę pokazać Wam postępy, chociaż tutaj za dużo się tak nie zmieniło. O, widzicie tutaj zbrojenie jest kręcone. To już pewnie będzie na strop. Tutaj takie mają chłopaki sprzęt. To najwięcej to się zmieniło tutaj, bo stelaż jest robiony pod zbrojenie, no i pod strop. Czyli najwięcej się zmieniło tutaj w domu przez te kilka dni. Ostatnio jak byłem, to nie wiem, kiedy ja ostatnio nagrywałem, we wtorek, w środę. No dzisiaj mamy weekend, niedzielę, więc takie są postępy. Ten stelaż jest jeszcze nie gotowy. Ten szalunek. A jeszcze brakuje tutaj, jeszcze nie wszystko jest gotowe. I w poniedziałek pewnie będą kończyć, szalować, no potem wiadomo zbrojenie. I dopiero będą zalewać strop. Mam nadzieję, że to chociaż w przyszłym tygodniu to nie wiem, czy im się w sumie uda, z tego względu, że mamy Boże Ciało w czwartek jest wolne i dużo firm, na przykład ja mam wolne w piątek, więc no, czwartek, piątek by odpadał, to by została, poniedziałek by został, wtorek i środa, więc tak to wygląda. Jeszcze może tylko na górę Wam wejdę, bo tu widzicie zrobione takie prowizoryczna klatka schodowa. Można wejść na górę. I tak to wygląda na górze. Się trochę boję po tym chodzić. Nie no, generalnie to byłem też tam na górze. Ale teraz nie będę tam wchodził, no bo po co, wszystko dobrze możecie zobaczyć stąd zresztą. Tutaj nie ma nic do pokazywania tak naprawdę. Więc schodzimy. No i co? To na tyle. Jeszcze coś na pewno dogram do tego filmiku, a póki co to nie ma tutaj za bardzo co pokazywać, bo nic więcej się nie zmieniło. Może Wam coś nagram, jak już będzie zbrojenie położone, zazbrojony strop i pewnie po samej wylewce wtedy też zrobimy jakieś następne takie podsumowanie kosztów.
Jeszcze może szybko tylko do garażu przejdziemy, ale tam się nic nie zmieniło. Pokażę wam tylko, jak to wygląda, bo wtedy już był taki, trochę się ciemno zaczynało robić, no ale wszystko w miarę dobrze widać. No tutaj w garażu się nic akurat nie zmieniło. No tutaj też się nic już za bardzo też nie zmieni, bo nie ma co. Tutaj po prostu, no w garażu nie będzie stropu, bo nie ma takiej potrzeby. Więc tutaj już pójdzie po prostu dach. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tam jeszcze pewnie nad tą bramą jakieś nadproże będzie trzeba zrobić zresztą. No nie wiem, musiałbym zobaczyć w projekcie, jak to dokładnie jest. Ale nie wiem, czy tam musi być do bramy nadproże, czy nie musi. Nie wiem, trzeba by zobaczyć w projekcie, bo powiem wam, że nie wiem, jak to jest. Ja się też na tym nie znam zbytnio. No i dobra. Jak coś będzie więcej zrobione, już będzie cały szalunek zrobiony, zbrojenie, no to coś wam jeszcze do tego filmiku dogram. No to witam wszystkich w kolejnym dniu. Dzień po dniu, można powiedzieć. No przyjechałem na budowę zobaczyć, co tutaj chłopaki zrobili dzisiaj. No i powiem wam, że już się troszeczkę pozmieniało, więc nagram tylko tak krótko, co się zmieniło. Tutaj szalunek cały został wykonany do końca, że tak powiem. Kompletny szalunek pod strop. Tutaj ta klatka schodowa też szalunek jest robiony, żeby można było tam wejść. I nie wiem, jak to właśnie będzie, czy te schody będą razem zalewane ze stropem. Chyba nie, chyba schody później. W garażu tradycyjnie nic się nie zmieniło, więc tam nie będziemy szli. Pokażę wam tylko, wejdę do góry, bo niestety też pada deszcz. Sami widzicie, jaka jest pogoda. Pogoda jak pod psem. Więc szybko tylko wejdę na górę i pokażę wam, co się zmieniło, bo już też zbrojenie jest powoli kładzione. Tutaj teraz sobie można elegancko wejść po tych stopniach. No. Można sobie tu pochodzić. Tak to wygląda. Zbrojenie jest robione.
No i co? Nic dodać, nic ująć. Więcej nie ma co pokazywać. Schodzimy z powrotem. Schodzimy z powrotem. No i to w zasadzie na tyle. Tyle chciałem Wam pokazać tych zmian, bo też no niby nic się dużo nie zmieniło, ale jednak te prace trochę poszły do przodu. Trochę to zbrojenie też zostało podciągnięte. Jutro zadzwonię, zapytam się w ogóle, kiedy oni mają zamiar zalewać ten strop, no bo podejrzewam, jutro ma być i pojutrze ładna pogoda, więc podejrzewam, dzisiaj jest poniedziałek, może jutro dokończą to zbrojenie i podejrzewam, że w środę mogliby to zalewać. Pewnie mają taki plan. No nic, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Jak coś będę więcej wiedział, coś się następnego wydarzy, jakieś postępy, to oczywiście przyjeżdżam i kręcę. No to kolejny dzień na budowie. Już prawdopodobnie ostatni raz coś nagrywam przed wylaniem stropu. No bo jeszcze tylko prawdopodobnie wszystko na to wskazuje, że jutro będą chłopaki tutaj kończyli zbrojenie. Dzisiaj w ogóle jest Boże Ciało, więc jest wolne. Jutro będą kończyli zbrojenie i w poniedziałek, najdalej we wtorek, jak mi mówili, będzie zalewany strop. No więc ten filmik zmontuję tam chyba, z tego co pamiętam, to nagrywałem dwie jakieś takie części i teraz to będzie trzecia część, więc nie przedłużając, do garażu w ogóle nie idziemy, bo nie ma po co. Tam nie ma żadnych zmian w garażu. Tutaj no też nie ma zasadniczo zmian. Jedyne co się zmieniło to na górze, to zbrojenie doszło, no i tutaj klatka schodowa już jest robiona, szalowana i też zbrojona. Zaraz Wam wejdę do góry i pokażę Wam, jak to wygląda. Jeszcze szczerze mówiąc, potem nie chodziłem. Ale no widzę, że się da. Bez problemu. Zaraz wyjdziemy tutaj na górę i Wam pokażę to zbrojenie, jak wygląda. Nic nadzwyczajnego, no zbrojenie jak zbrojenie. O, tutaj nawet chłopaki napisali nie stawać. Dobrze, że zobaczyłem. No i tak to wygląda.
Dobra, to schodzimy teraz. Spróbujemy zejść. Już kurde, pierwszy raz można powiedzieć, że pierwszy raz idę po schodach. Jeszcze nie docelowych, bo to dopiero szalunek pod schody, ale pierwszy raz wszedłem po schodach na górę. No dobra, to tyle. Ostatnią część z tego filmu Wam wrzucę pewnie, jak już będzie zalany strop i będę go tutaj przyjeżdżał podlewać. Więc pewnie wtedy coś nagram, skleję wszystko w jedną całość i wtedy dopiero jeden odcinek taki powstanie na YouTube'a. Więc do zobaczenia, do później. U Was to będzie za chwilę, u mnie za kilka dni. Następne nagranie będzie, jak już strop będzie wylany. No to cześć wszystkim. <clears throat> Przyjechałem właśnie na działkę. Słuchajcie, nawet nie mam czasu się ogolić za bardzo. Jest tyle rzeczy do zrobienia ostatnio. Przyjechałem właśnie, bo na budowie sporo się zmieniło. Przyjechałem podlewać strop, bo jest już wylany. No i tak, teraz mam drugą zmianę. Dwa razy dziennie przed pracą podjeżdżam podlewać ten strop, potem jadę do pracy. Jak wracam z pracy, znowu przyjeżdżam podlewać strop, a w międzyczasie trzeba coś nagrać, trzeba zmontować film, wrzucić to na YouTube'a. I jest jeszcze 1000 innych rzeczy do zrobienia, więc nie miejcie mi za złe tego. Dobra, do rzeczy. Co tutaj się zmieniło na tej budowie? Może zaczniemy od garażu. A potem wejdziemy na górę. No i tak, w garażu są powylewane te rzeczy. I powiem Wam szczerze, pytałem się tych chłopaków, co tutaj to robili, jak to się nazywa. I oni mi mówili, jak to się fachowo nazywa. Ale ja oczywiście zapomniałem i nie będę Wam tu gadać głupot, bo zwyczajnie nie wiem. Dookoła też jest wylany ten beton, ale nie wiem, czy to tutaj to już chyba będzie docelowo wieniec. Chociaż no też nie chcę gadać głupot, bo słuchajcie, ja się na tym nie znam i te fachowe nazwy po prostu nie zagłębiam się w to, gdzieś tam nie staram się tego zapamiętywać, bo raczej mi to nie będzie już w życiu potrzebne, chociaż no nigdy nie wiadomo. Ale ja nie mam też pamięci do tego typu nazw. Więc tak, no w garażu w każdym bądź razie zmiany są takie, jak widać.
Tutaj w garażu to już tylko zostanie do zrobienia tutaj ta ścianka działowa, która będzie szła tak prawdopodobnie, z tego co się orientuję. No i dach. I że tak powiem, jeżeli chodzi o garaż, to działalność tej ekipy na tym się zakończy. Teraz idziemy sobie do domu. <clears throat> Tutaj też spore zmiany. Znaczy no spore zmiany. Względem tego ostatniego krótkiego filmiku, który widzieliście przed chwilą, to zmieniło się to, że tak, przede wszystkim no, klatka schodowa jest wylana. Beton został wylany na nią. No i co? Został wylany strop. Tak jak widzicie. Tak to wygląda. Te zbrojenia, nie wiem do czego to jest. Szczerze powiedziawszy. Ale mogę sobie już wejść po raz pierwszy na parter. Znaczy no nie po raz pierwszy, ale z wami po raz pierwszy. Tak wygląda okolica. Ptaszki śpiewają, jak możecie usłyszeć. Pewnie tu będzie słychać na nagraniu. No i co? W zasadzie na tyle. Strop jak strop. Beton jak beton. Nic nadzwyczajnego. Zaraz właśnie sobie ten strop podlejemy. A czy ja już tego nie będę nagrywał, no bo każdy... Nagrywałem, jak podlewałem ławy fundamentowe. Więc teraz już nie będę nagrywał, po prostu lejecie na to wodę. Nic skomplikowanego. Dobra, słuchajcie, to na tyle, nie przedłużając. <clears throat> Jeżeli chodzi o koszty, no to zastanawiam się, czy jest teraz sens to podsumowywać, czy dopiero jak jeszcze postawią ścianki działowe, no i dalej będą murowali tam na górze, na poddaszu, przed rozpoczęciem dachu. Chyba wtedy to będzie miało największy sens. Tak mi się wydaje.
No i dobra, to na tyle tego odcinku. Odcinku, nigdy nie wiem, jak to się poprawnie odmienia. Jeszcze tutaj Wam tylko pokażę, jak to wygląda, chociaż tutaj nic się nadzwyczajnego nie zadziało. Dobra, to na tyle, słuchajcie. Łapeczka w górę. Komentarz mile widziany. Jeżeli ktoś chce, to zasubskrybujcie kanał. <clears throat> No i dalej będę Wam pokazywał te postępy na tej budowie. Niedługo będzie podsumowanie <clears throat> po roku spędzonym w Polsce, bo ten rok mija dokładnie 4 lipca. 4 lipca będzie dokładnie rok, nie wiadomo kiedy to zleciało, od momentu mojego powrotu do Polski. Więc zrobię obszerne podsumowanie. Na razie trzymajcie się wszyscy, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.